Dzień dobry wszystkim w nowym roku.
Dzień dobry. W nowym roku chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego najlepszego, dużo pieniędzy, ale głównie z...
Mhm. I jeszcze więcej.
<laughs> jeszcze więcej zdrowia. Co jeszcze chcielibyśmy życzyć?
Pomyślności, spełnienia marzeń, samych szczęśliwych dni, dużo ciepła i radości i, i czego jeszcze?
I żebyście może nas odwiedzili w Kambodży na przykład.
Na przykład. Zapraszamy. <laughs>
Słuchajcie, no co, jest nowy rok i my ruszamy w ten nowy rok zobaczyć, co na mieście słychać.
Dokładnie.
Jakiego Sylwestra mieliśmy, to mam nadzieję, że widzieliście. E, jedziemy jeszcze zobaczyć do Temple, czy, czy tam akurat wszystko jest w porządku po prostu, no bo, no, no, no bo wypada.
Tak.
E, co więcej, umówiliśmy się tam z Gosią i Krzyśkiem, tak.
Z Krzysiem, tak? Więc lecimy.
Więc lecimy. <laughs> Trzymajcie się.
Jedzie. Jedzie Alan. Teraz wsiadamy na rumaka, znaczy ja wsiadam na rumaka i jedziemy dalej.
Wsiadaj, noworoczna dziewczynko.
Dziewczynko, dziewczynko powiada.
Co? No dziewczynko, ty zawsze jesteś dla mnie dziewczynka. Uśmiechy.
Uśmiechamy się szeroko.
Uśmiechamy się szeroko.
Tak? Dzień dobry, chłopcy.
Dzień.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dziewczęta.
Tak, witamy w nowym roku. No tak, witamy w nowym roku. Co byście chcieli powiedzieć w tym nowym roku? Jak wam się żyje?
Dobrze nam się żyje. Mnie przynajmniej się bardzo dobrze żyje.
Mnie również.
Eee,
Zjedliśmy pyszną zupę.
tak. Do pełna prawie nalana była.
Tak?
Oj tak.
Wylewało się?
Wylewało się, pojadłem, nawet zostawiłem, nie dojadłem. Wyobraźcie sobie, że nie dojadłem, nie byłem w stanie. Z takim wielkim brzuchem i nie zmieściło się, taka była porcja.
Tak?
Eee, co więcej, no, jesteśmy znowu w Temple.
Po znajomości pewnie.
Obsłużyli nas, nie wyrzucili. Także chyba nie było aż tak źle, no. Docenili nas, że załatwiliśmy sprawę pozytywnie.
Tak?
Tak, podziękowaliśmy i, i jest super, naprawdę.
Powiedzieliśmy, że co złego to nie my, to tamta reszta.
Tak jest.
I zrozumiał?
Tak, oczywiście.
Dobrze.
Jeżeli już przy okazji też mógłbym życzyć wam wszystkiego dobrego w nowym roku, szczęścia, zdrowia, pomyślności i spełnienia marzeń. To wszystkiego dobrego.
Dobrze.
I jeszcze ich poleć, że są leniwcami.
Tak, to są leniwce.
Tak, zapraszamy na kanał Leniwiec w Podróży. Jeżeli możecie, zostawcie coś pod sobą, to będę mega wdzięczny. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Trzymajcie się.
Powodzenia.
I tak sobie idziemy przez park, patrzymy, a tutaj jest taka toaleta, która wygląda na czas całkiem ładną, czystą toaletę. Jedna jest męska, druga jest damska i jest naprawdę bardzo ładnie zadbana. A zaraz tuż obok właściwie, koło tego, tak jak sobie Państwo zobaczycie, tutaj są piękne rośliny, wszystko jest zadbane, a tutaj jest taka sytuacja, gdzie jest zupełnie nie wiem, co to ma być. Jest jakiś taki dół, w którym jest mnóstwo śmieci i wygląda na zaniedbane. Ale z kolei ja tak sobie idę dalej i patrzę, stoi sobie samochód z małymi samochodzikami. I oczywiście ludzie siedzący na lodzi, ludzie siedzący sobie na trawce. Tam sobie ktoś gra i życie się powoli toczy. A samochody, nie wiem, pewnie są dla dzieci na jakąś imprezę. Idziemy sobie przez park, patrzymy, a tu...
Znaczy właściwie przejeżdżaliśmy obok parku
Tak. <laughs> Zatrzymaliśmy się na chwilę.
i znaleźliśmy takie drzewo, zobaczcie.
I takie drzewo. Ładne, co?
Na. Chodźmy, chodźmy.
A tutaj mnie fascynują te małe rowerki, co te dzieciaki... O, dziewczynka akurat znowu jedzie tym rowerkiem. Taka duża dziewczynka na takim malutkim rowerku. I to całkiem szybko zasuwa tak naprawdę.
Chciałabyś mieć taki?
No, myślę, że tak. A tam następne są. Ja nie wiem, czy oni wypożyczają chyba te rowerki.
Ja to takie miejsca, nie wiem, a, a ci co tu myją się? Zobacz.
No tak wygląda, jakby tutaj się pan właśnie...
Ty woda, coś tam?
Tak, chyba tak jakby, tak jakby tutaj się pan właśnie mył.
My tu mieszkali?
No ja nie wiem, co on tam robi. Ym, no.
Ty, no nie wiem.
Tak jakoś dziwnie, no. Myję sobie stopy teraz. No a... A tutaj widzę kolejne małe samochody. Tutaj się będzie coś działo, jakaś impreza będzie grubsza, ponieważ się zjeżdżają do, y, z tymi samo-, samochodami.
Tak, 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 jakąś imprezę będą robić. Chodź, nie filmuj pana już, że, że, że sobie jajka, jajka myje, no.
Nie, samochody teraz. Jakie jajka.
No jajka sobie myła.
Tak, tyłek sobie myję teraz właśnie. Z tyłu.
A ty go filmujesz, no wstyd.
No to nie wiedziałam. Hop. No, ale to nieświadomie robiłam, ponieważ chciałam pokazać samochody. Ty, a ten samochód, co tam stoi, to taki fajny jest?
Tak, tak, my już dobrze wiemy, wszyscy wiedzą. Co tam taki fajny?
Ten samochód, czy mi się wydaje?
Nie wydaje ci się tylko.
Ja idę co... No to przyjechaliśmy z życzeniami.
Hello, Happy New Year!
Happy New Year!
Ktoś się skrada. Włamuje się. Włam w biały dzień chciałam powiedzieć, ale już raczej chyba spóźniony.
Z rejsu przyszedł. Z rejsu.
Ahoj, ahoj kapitanie. Jak tam było? Fajnie?
To jest chwila, moment, to jest tylko ten, a, a to, to tak.
A, no, <laughs> no to fajnie. Dobrze, że chociaż ktoś jest zadowolony w tym nowym roku. <laughs> Ktoś przyjechał. Psy ujadają. Zaraz zobaczymy, kto to jest.
No kto to jest?
A, <laughs> dzień dobry.
Kto to jest?
Hi.
O, szef wszystkich szefów. Jakie złote koszulki.
Happy New Year.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Wszystkiego najlepszego. Hi, Happy New Year.
Szczęśliwego nowego.
Tak, widzisz?
Jak przyszedł taki, wiesz, ozłocony, to mnie aż, aż błysnęło po oczach.
To trzeba, to trzeba ten.
Podaj.
No. Oczywiście koszulka się świeci.
Widać, że na byle kogo nie trafiłem.
Tak.
Proszę bardzo, towarzystwo się ruszyło, przygotowuje posiłek. Leila obserwuje. Kapelusz, proszę bardzo, coś chińskiego robi. Tam dziewczyny za coś się zabierają.
My się obijamy.
Słuchajcie, kapelusz będzie robił chińszczyznę.
O, widzę, że będzie na bogato. Kiełbasa jest. Kiełbasa, bułki. Hubert, Srejle, Srejle, przepraszam.
Dobra.
Za chwilę tutaj przeprowadzimy jakiś krótki wywiad. O czym wywiad? No jeszcze tematy są nieustalone, ale możemy pogadać za chwilę, o czym będą tematy, żeby się nie wysypać. Co prawda dzisiaj nie wzięliśmy statywu do kamery, więc będzie wywiad kręcony z ręki, ale coś tam króciutko zrobimy. No i zobaczcie teraz, ja wam coś powiem. Przyszedł facet z złotem na koszulce tak. I patrzcie, do kogo ciągną kobiety. Jedna, druga, proszę bardzo.
Bo on ma złoto w sercu.
Bo ma złoto, bo ma złoto, widać.
I duże.
I trzecia jeszcze przyleciała, no nie wierzę. Oj, następnym razem to ja chyba się muszę złotem obwiesić. No i co, jak to u Adama, znowu jedzenie po prostu. Tu jakaś kiełbasa z cebulą, ketchup Heinza na bogato, Chińczyk, jego orzeszki. No i on jak zwykle ryż.
Dobra, słuchajcie. U Adama zjawiła się tu jedna z osobistości Siem Reap, Maniek z kanału Azja Life.
Azja Life.
Azja Life, dobrze mówię, tak.
Azja Life.
No i taki króciutki wywiad po prostu z nim przeprowadzimy. Możesz coś o sobie powiedzieć tak króciutko, czy coś tam?
No, znajduję się w Kambodży niecałe dwa lata i mam swój kanał właśnie Azja Life.
Dobrze, teraz powiedz nam, jakiś biznes prowadzisz?
Nie zajmuję się tylko YouTube'em.
Znaczy no YouTube'em jak YouTube'em, ale ja słyszałem, ja chciałbym się dowiedzieć, jakie jest na przykład twoje stanowisko w sprawie afery ryżowej.
YouTube'owaniem, tak. Odcinki, vlogi. W sprawie afery ryżowej. No to nie wiem, to ci nie wiem co odpowiedzieć, bo
Jest afera, nie ma afery?
no afera jest jakaś tam na tym, medialna afera, ale to wiesz, ja teraz ci tak prywatnie powiem, że ja nie wiem co odpowiedzieć, bo nie wiem dokładnie o co pytasz, wiesz.
Znaczy nie, no słyszałem, że ty coś się zajmujesz handlem ryżem. Takie, takie słuchy chodzą na mieście, ja tylko...
No nie zajmuję się, nie, nie, nie zajmuję się handlem, nie zajmuję się handlem ryżem, absolutnie. Chodzi o to, że po prostu e, e, chcę wyjąć pieniądze swoje od rolnika, w którego zainwestowałem i chcę sprzedać i spieniężyć ten ryż i to wszystko. Także no, po części to jest handel, no ale to nie stricte taki handel, że, że gdzieś kupuję i sprzedaję, kupuję.
Czyli to nie jest jakaś, jakaś wielka produkcja, czy, czy coś tam, że można na przykład zamówić od ciebie tonę ryżu i wysłać do Europy.
Znaczy produkcja to można zamówić tonę, można zamówić tonę, ile chcesz, tylko, tylko że po prostu na tą chwilę to jest, chcę zwrot jakby tam funduszy swoich, no i to wszystko.
No dobra, a jakbym chciał zamówić od ciebie tonę ryżu?
No możesz zamówić tonę ryżu, nie ma problemu.
On ma jakieś certyfikaty, nie certyfikaty, bo to wiesz, do Europy jak wysyłasz, to jest dobrej jakości ryż, czy...
Mm, nie, raczej nie ma, raczej nie ma certyfikatów, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, bo jest to taki drobny no, rolnik, nie jest jakimś tam tego, nie wiem jaki ma tam przerób, powiedzmy jakieś tam chyba dwie tony, trzy tony na rok. No, tak mi się wydaje, wiesz. Że,
Czyli to nie jest jakaś wielka plantacja, czy coś tam, raczej to jest...
nie, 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 absolutnie. To są rolnicy tam, wiesz, yy, poza Siem Reap, wiesz, którzy potrzebują pieniądze właśnie na uprawy, wiesz, nie wiem, cokolwiek, na dzieci do szkoły, żeby wysłać. Tak.
Znaczy, dlaczego pytam?
No.
Pytam, ponieważ zobaczyłem, że przyszedłeś obwieszony złotem. Znaczy obwieszony, na koszulce złoto, wszędzie złoto.
No tak. Idę w złoto teraz, tak.
Mówię, laski do ciebie ciągną, więc mówię, może się chłopu powodzi po prostu. Może też bym się zainteresował Ryż dobry, niedobry, dobry, dobrej jakości ten ryż jest?
No ryż jest, ryż jest oryginalny gdzieś tam, wiesz. Także dobry jest, no.
Ale oryginalny to eko.
Eko.
Eko jest, jest ekologicznie, bez nawozów, to,
Tak. Na tak, na tak, na naturalnych, hodowany naturalnych środkach.
to znaczy? Znaczy ja nie wiem, ja, ja nic nie...
Ja też nie wiem, jak się haluje, no tak mi powiedział, że są na naturalne środki, wiesz.
Dobra, więc w razie czego dwie tony, trzy tony ryżu rocznie można.
Można tak, można, że tak powiem, tam zabrać. Jeszcze nie ustalałem tam dokładnie, ile to tam wyjdzie, ale w tych tonach, tak, bo to na pewno wyjdzie więcej jak tona do zwrotu. Yy, ale jest możliwość zamówienia kupna, no także też.
A możesz zdradzić, jaka, jaki jest koszt takiego zakupu ryżu? Mniej więcej, tam przy, w granicach.
Mm, wolałbym nie.
Wolałbyś nie, po prostu to jest, są sekrety marketingowe po prostu.
Powiedzmy, no można tak to ująć.
No dobra, nie będę cię męczył dłużej o, o ten ryż, ale powiedz mi wtedy, jak spędziłeś Sylwestra?
Sylwestra spędziłem tutaj z Adamem razem. I Spidey, i Sejla, tak.
Z Adamem. Spidey, Srejla. Było fajnie?
Tak, tak, bardzo dobrze.
Znaczy, no nie chciałeś, nie chciałeś z nami się... A czy był jakiś powód, dla którego nie chciałeś się spotkać z nami w tempu?
Nie, że nie chciałem. Nie, nie, że nie chciałem, to absolutnie nie, bo sam dzwoniłem do ciebie, wiesz, że, że pytałem się, tak, jak to tam będzie organizowane, tak?
No tak, tak, nie, nie.
No, więc, więc tylko, że zaraz, zaraz po tej twojej wiadomości akurat zadzwonił Adam, więc stwierdziłem, że są tutaj ważniejsze sprawy do omówienia i biznesy, tak, niż, niż jakieś balety sylwestrowe.
Oczywiście ja potwierdzam, Maniek dzwonił, mieliśmy biznesowe? No nie, bo ja wiesz, tak wypytuję trochę, bo my dosyć świeży jesteśmy tutaj w tej Kambodży i tak się zastanawiamy, co ze sobą zrobić. Masz jakieś rady, co moglibyśmy...
Nie, no znajdźcie sposób na siebie, no. Tyle.
Sposób na siebie, to jest bardzo ogólnikowe.
No dokładnie, no bo wiesz, no możesz, nie wiem, zajmować się, zajmować się pracą cały dzień, jakąkolwiek. Możesz, nie wiem, prowadzić biznesy, możesz sobie, nie wiem, chodzić na ryby, łowić. Wiesz, sposób na siebie jakiś znaleźć i myślę, że
Znaczy nie, no ja myślałem akurat o prowadzeniu jakiegoś biznesu, tylko że nie mam żadnego, żadnego pomysłu, tak szczerze mówiąc jeszcze. Co, co, co
no może przyjdzie, wiesz, może coś wymyślisz, wiesz, też jest tak.
nie mógłbyś nic doradzić, co, co mogłoby pójść?
Popatrzysz jakieś, no, doradzić to nie, no wiesz, ja to nie doradzam, nie jestem od doradzania. Absolutnie. No,
Czyli zatrzymujesz wszystkie sekrety dla siebie.
no myślę, że tak najlepiej.
Mówię, widzisz Ewa, złotą koszulkę ma, a doradzić nie chce po prostu. My też byśmy chcieli się dorobić może. Nie żartuję w tej chwili, Maniek, ale
Mhm. No, no.
Także, także mówię, masz coś jeszcze do powiedzenia dla swoich widzów, dla naszych widzów, jakiś przekaz?
Pozdrawiam twoich widzów, pozdrawiam swoich widzów, bo może też obejrzą. Także nie wiem, no zapraszam do subskrybowania też i to chyba tyle.
Dziękujemy za tą wypowiedź.
Ja również dziękuję.
A ja mam jeszcze pytanie pomocnicze.
A proszę bardzo, proszę bardzo.
Mańku, bo to muszę głośniej mówić, bo nie mam tego mikrofonu. Chciałem się zapytać, czy, czy no, twój dostawca ryżu nie używa, a jak używa, to w jakich ilościach, jak nie używa, to dlaczego siarczanu amonu, który jest powszechnie tutaj stosowany przez wszystkich praktycznie rolników do nawożenia ryżu.
Dlatego to ja nie wiem, Adam, co on tam używa, więc ja ci nie powiem spraw technicznych, jak to jest robione, jak to...
Ale ja tu przed chwilą, dlaczego pytanie zadałem, bo przed chwilą słyszałem, że nie używa. To dlaczego nie używa? To, to powszechnie wszyscy używają siarczanu amonu, ponieważ zwiększa plony i no, jest potrzebny moim zdaniem.
A tego to nie wiem.
To nie jest tak, że tu się nie używa w Kambodży nawozów, żeby była jasność, tu się używa. No. I się do ryżu używa siarczanu amonu.
No być może. No. No to są kwestie techniczne, które mnie nie interesują.
Znaczy nie, no bo wiesz, tu jest, w tym akurat tu się z Adamem muszę zgodzić, ponieważ jeżeli ktoś używa nawozów, to nie jest do końca ekologiczna uprawa.
Znaczy może, jeżeli używa ekonawozów, nie? No bo możesz używać też do ryżu, nie, nie, po naszemu to się mówi torf, nie? Czy coś takiego. Nawozić te gleby podmokłe i tak dalej, nie? Między innymi, między innymi.
Nic się nie wypowiem na tematy techniczne, jak hodują, tak jak powiedziałem, nie interesuje mnie to.
A jesteś w stanie to skontrolować jakoś?
No myślę, że tak, no byłbym w stanie, ale po co?
Znaczy nie, no wiesz, jeżeli ktoś chce zamówić większą ilość ryżu i chce ją gdzieś wysłać do Europy, gdzie to musi przejść.
Tak, ale to nie jest celem w tej chwili, wiesz, jakość ryżu dla mnie i tak dalej, więc, więc nie, nie, nie w tym kierunku.
Czyli to nie jest na tyle poważny biznes dla ciebie, żeby,
Nie, no absolutnie, nie, nie.
żeby wchodzić w takie szczegóły jak...
Tak, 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 dokładnie. Nie zajmuję się tam detalami, co, jak i wiesz, kto przewozi i jak przewozi, także
No dobra, a ten ryż, to, ja, to jeszcze chwileczkę cię, cię podpytam. Ten ryż jest tutaj produkowany w Kambodży oczywiście.
z ryżem, okej. Tak.
Daleko od Siem Reap?
No trochę.
I na przykład dowiezienie tego ryżu tutaj. To nie jest problem żaden?
Żaden.
Żaden, nie jest.
Żaden problem.
Czy w paczkach, czy w worku?
W workach.
W workach, dużych workach. Jakie opakowania?
Takich stukilogramowych.
stukilogramowych.
No, znaczy problemem nie jest, tylko kwestią no, kosztów transportu, no bo problemem to nie jest, nie?
No tak, no tutaj w sumie tak, ale dobrze zauważył, że jedynie może być problem jakichś tam kosztów, tak, dogadania się kosztów.
Będzie się to opłacało, na przykład zamówić sto worek, worek ryżu stukilowo?
Mi się opłaca.
Opłaca się.
Mi się opłaca to.
No dobra, ale a czy mnie się będzie opłacało?
A to już nie wiem, to zależy od twojej, wiesz, inwencji, kreatywności.
No a co ja z tym ryżem mogę zrobić? Bo wiesz, no oczywiście mogę go ugotować, tak jak słyszałem, tak?
No.
On jest oczyszczony, taki dobrej jakości do, do spożycia, tak?
Tak, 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 tak. Dokładnie.
Z dużą zawartością glutenu?
Nie wiem, wiesz, nie znam się, tak jak powiedziałem, na tym.
No tak jak wspominałeś, nie, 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 nie masz tych detali, ale... Nie, bo tak sobie, tak sobie myślę, no aha, no ceny nie chcę zdradzić, więc najwyżej poza kamerą.
No też nawet nie.
<laughs> No, ale Maniek, jeżeli, jeżeli ja chcę...
<laughs> No bo to są, ale to jest, to jest dla mnie jakiś marketing. Po co mam to ujawniać? W jakim celu, powiedz?
W celu marketingowym.
Nie, nie, ja, no to w celu marketingowym, ale słuchaj, jeżeli, jeżeli ja by, słuchaj, ale jeżeli ja będę chciał zamówić worek, stukilowy worek ryżu, to musisz mi zdradzić cenę, jak, za jaką go kupię.
W celu marketingowym. Ja, ja rozumiem ciekawość, ja rozumiem twoją ciekawość, ale... A no tak, no za jaką kupisz, tylko mi się, wydawało mi się, że chodzi ci o cenę, za jaką ja kupuję.
No tak.
Ja też,
A
No,
ja też tak zrozumiałem,
nie, a nie, no to
no bo, bo to tak zrozumiałem, no, że, że tak. Nie, no oczywiście, no. No sto kilo tam za, za trzy i pół tysiąca rieli. Od, od kilograma oczywiście.
od kilograma, trzy i pół tysiąca rieli od kilograma.
Od kilograma, tak. Tak.
Ewa, ty wiesz, jakie to jest przełożenie na cenę sklepową?
Nie wiem, chyba po trzy...
Znaczy, bo ja nie wiem, bo myśmy chyba kupowali ryż ostatnio po trzy dwieście na rynku.
Inna sprawa, nie?
Może, ale nie wiem, jaki kupywaliście, wiesz.
Dobry.
Ryże są różne rodzaje, wiesz.
Dobry.
No dobry, ja też mam dobry. <laughs>
Wiem, że wiesz, był, był taki ryż za dwa pięćset, był za dwa osiemset.
No tak, no ale ja nie wiem, kto tam ma jaki ryż. Bo mówisz mi gdzieś, to tam to chyba Adam też pokazywał. Jaki tam ryż pokazywał. Skąd ja mam wiedzieć? Nie mam porównania. Ja mogę dać na próbę, tak jak dałem chyba Adamowi, tak? Adam potem stwierdził, że jest okej, dobry, więc...
Ale to była pomyłka, mówiłem to już u mnie później na filmie, że ja nigdy twojego ryżu nie jadłem.
Że... No tak, ale powiedziałeś, że jest okej, więc ja się zapytałem, bo pytałem się ciebie, akurat na streamie byłeś i pytałem się ciebie, czy...
Tak, ale mówię, że to była pomyłka, no, że cofam to, bo...
czy... Czyli wycofałeś, wycofujesz się z tego.
No oczywiście, że tak, no bo nie, to był nie twój ryż, to było w nocy tutaj, więc poszedłem do ryżowaru, wziąłem sobie łyżkę ryżu, zjadłem i smakował ok, ale na drugi dzień się okazało, że to nie było z twojego rzutu, tylko z jeszcze skupionego ze sklepu, a twoje worek stał cały jeszcze nieruszony.
No.
Tak więc no nie mam możliwości nie wycofać tego.
Nie no, ale kilogram ci wcześniej przywiozłem.
No to mówię o tym kilogramie, że myślałem, że jest już w ryżowarze z twojego rzutu, a to nie było z tego kilograma, tylko było z innego worka w ryżowarze.
No, no. Aha.
No a wszyscy spali, więc nie miałem się jak za...
No a tego to ja już nie wiem, jak to tam, jaki ryż miałeś.
No to ja mówię i oświadczam i takie oświadczenie poszło na moim kanale, raport z akcji i, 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 i chyba sprawa jest jasna w tym momencie. A poza tym, no myślę, że twój też smakuje ok, bo ja nie jestem koneserem ryżowym, więc uważam, że wszystkie ryże są mniej więcej podobne.
Mm. No tak.
Dokładnie.
Zależy kwestia, kto do czego potrzebuje i kwestia cen rynkowych. No.
Nie wiem, czy biali w ogóle by byli w stanie wyczuć jeszcze jakieś tam te niuanse w, no, no ci co
Myślę, że tak, ci co jedzą na pewno, ale
Ja jaśminowy ci wyczuję, jaśminowy ci
jedzą, to bardziej Azjaci, a nie
ja nie, nie, nie myślę, że to
wyczuję, nie?
jaśminowe.
jest kwestia, kwestia pochodzenia osoby, tylko kwestia...
No tak, no to wiadomo, jakieś takie nie pochodzenia, tylko czy biały w ogóle by potrafił odróżnić.
A, a dlaczego nieco ma inne kubki smakowe? O co chodzi?
No, ale który jakość ryżu, tak, czy jest dobry, czy ten. Gdzieś tam pobieżnie, no.
No jakość to są jakieś, to się nie rozróżnia pod tym kątem, tylko są jakieś parametry jakości, tak?
No,
No parametry jakości może być na przykład, czy równomierny jest e, ziarenka, czy są duże, czy małe, czy po gotowaniu w jakiejś danej temperaturze e, mają taką i taką miękkość lub twardość, czy ile posiadają glutenu, ile posiadają substancji chemicznych, które są, że tak powiem, no niechciane, chociażby może są w normach y, spożywczych, ale są no, niechciane, lepiej jakby ich nie było, tak?
no tak, tak. Tak. Tak.
No bo mówimy tutaj o kwestii nawozów.
Mm.
Tu też mówimy, czy nie są ziarna popękane. Na moją logikę przy ziarnach popękanych przy gotowaniu będzie ten problem, że jakbyś gotował ziemniaki w mundurkach i część masz całe, część masz połamane w połowie, po, po, pocięte, dlatego wtedy jedne dojdą, a drugie nie dojdą, tak? I, i, i tym bardziej, że jedne są połowę mniejsze, a poza tym tracą tam na przełamaniu tą błonę zewnętrzną, tak? I, i, i ten, no to, to, to takie tego typu niuanse, no jakieś trzeba kategorie.
Ale widzę, że trochę wniknąłeś w ten temat ryżu, tak?
Tak, oczywiście ja zrobiłem całe investigation, dochodzenie, śledztwo po kilku dietach,
Research.
Research, tak, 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 nie, no oczywiście, jeżeli...
tak, i, i, i dlatego poznałem i wiedzę, i czym się nawozi, jakie są, jakie są rodzaje. Byłem też na tutaj lokalnych rynkach, gdzie handlują po prostu z worków i, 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 i tacy dostawcy półhurtowi. Także poznałem ceny za kilogram, poznałem ceny różnych odmian ryżu, poznałem te odmiany, przekazałem, pokazałem ryż tutaj kolegi też również do analizy takiej, no, pierwszej, że tak powiem, nie analizy jakiejś skomplikowanej chemicznej, ale takie dla fachowcowi pokazałem. Także zrobiłem tak, odrobiłem tą lekcję przed publikacją odcinków, które roboczo były nazywane aferą ryżową. O.
Czy ogólnie. A ja mogę dodać, że miło mi, że Adama zainspirowałem do researchu, a podsumowując, ryż jest bardzo dobry. I zapraszam.
Dziękujemy.
Proszę. Baby.
Baby coś nieposłuszna widzę.
Chcę zostać, chcę zostać. <laughs>
A, bo tu na bogato jest.
No, bo jedzenie. Okej. Dobranoc, trzymajcie się.
Dobra, trzymaj się.
Pozdrawiam.